Czy widział pan starcie Sławka z Kanady i Grzegorza Doleckiego w sprawie bólu? Dolecki twierdzi, że uniwersytet istnieje od trzech lat i trwa tam rok akademicki. No, nadal trwa rok akademicki, chyba przecież teraz ferie są, no to jak to tak? To chyba jednak nie trwa ten rok akademicki, no to tak sobie żartuję. Oczywiście, że nie ma żadnego bólu. Tam postępowanie mają jakieś, zdaje się, karne odnośnie tych wyłudzeń pieniędzy na uniwersytet. <laughs> Chojecki twierdzi, że ten uniwersytet działa, no bardzo ciekawe. Ja prosiłem nawet pana Doleckiego, bo tam się do mnie stawiał, że no jak, jak nie ma, jak jest, tak? No to, mówię, no to proszę o wpis do rejestru ministerialnego, wykaz kadry profesorskiej i tak dalej. No. Statut uczelni, no, no nie ma czegoś takiego. Będziesz tam w tych budynkach w Panieńszczyźnie, wiesz, tam są zrobione normalnie mieszkania dla sekciarzy i tam jest studio telewizyjne, a nie jakiś uniwersytet. Tam może jakąś, nie wiem, szkółkę niedzielną prowadzą, ale to nie jest uniwersytet. No uniwersytet to jest konkretna nazwa nawiązująca no do, do czego, tak? Bo tu Chojecki lubi atakować, że katolicyzm to jest, to jest, to jest dziadostwo, to jest ciemnogród, no uniwersytet to jest wymysł katolicki oczywiście.